Cześć wszystkim, Chris z tej strony, witam na gospodarstwie na mapie Zielonka. Mamy wrzesień, pewne zmiany porobiłem, jak zaraz będę tłumaczył. Tylko puszczę jeszcze do zasiewów pracownika tam, żeby, pozwólmy to w mojej psychologii płodozmian dobrze działa. Tu widzicie nowy sprzęt, który stoi. Trochę musiałem pozmieniać rzeczy. Myślę, że jeszcze spotkamy się przed żniwami. W sensie tutaj mam na myśli żniwa marchewki i słonecznika, bo one chyba jakoś tak podobnie wypadną. Słonecznik chyba wcześniej, a po słoneczniku na pewno będę chciał posadzić tam ziemniaki, ale to dopiero na wiosnę. Tutaj trochę, żeby przez noc, zimę, że tak powiem, porosło, więc jęczmień sieje tutaj na tych polach, tak żeby nie leżały całkiem odłogiem, ale żeby no coś innego niż tylko warzywa było, nie? I rzepak. I teraz tak, jak widzicie, tutaj na... Nie pamiętam, czy chwaliłem się, że ten fragment tutaj kupiłem działki. No nie, takie nie było to pole. O, weźmy sobie, może z Valtry będzie to lepiej widać. Mamy nowy punkt produkcyjny. To jest sprzęt do mycia warzyw. Taka fajna myjka. No, żeby ją uruchomić. O, teraz tu widzę, że nie podaje. Zaraz zobaczymy, jakie mamy parametry. Ona tu myje, co potrzebuje. A, potrzebuje, a, jest po prostu pełno. Ona, jak widzicie, potrzebuje wodę, marchew dostarczaną i ma umytą marchew produkuje. No, nie ma to zbyt dużych e, miejsca. I teraz Yy, słuchajcie, jest tak. No, trzeba gdzieś było tą marchew sprzedawać. Więc yy, no, trzeba było nowe punkty sprzedażowe postawić. No niestety okazało się, że przynajmniej w wersji konsolowej jest masa błędów w tym ostatnim dodatku, właśnie związanych z punktami sprzedażowymi. Już wyjaśniam jakie i dlaczego. O, tak jak widzicie, jest tu postawiony punkt sprzedażowy. On się nazywa Duży Automat Sprzedający. Nie wiem, na chwilę obecną, no chyba że ja tego nie ogarniam, bo tu mamy postawiony duży, tam mamy tylko buraki chyba i umyte, i ziemniaki umyte. Tutaj mamy punkt warzywniaka takiego. I tutaj mamy stoisko targowe warzywa. Mamy umyte buraki, umyte po-, mamy pomidory, umyte ziemniaki, winogrona, umyty pasternak, sałata. Natomiast jak wejdziemy w budowę, dajemy produkcja, punkty skupu i mamy na przykład stoisko targowe nabiał, no to nie jest stoisko targowe warzywa, to w rysunkach mamy i umytą marchewkę, umyte buraki, jest. Damy e, mały, to jest wszystko z dodatku Farm Production Pack. No w supermarkecie widzę dziwne dla mnie osobiście, bo w marketach prawie zawsze są dostępne myte warzywa. Tu nie ma. Mały automat sprzedający, no okej, no, no nie mamy w asortymencie. Tutaj proszę, mamy umytą marchewkę, mamy umyty pasternak i tak dalej. Spoko. No tutaj targ rolny to jest taki, ja go nie stawiałem, jest to antypunkt skupu, że tak powiem, ponieważ tam jest punkt, gdzie można kupować produkty, a nie sprzedawać. No i mamy centrum dystrybucji, gdzie możemy sprzedawać praktycznie wszystko. A teraz popatrzmy sobie na ceny umytych na przykład <clears throat> warzyw.
O, ale widzę, że zboża do tych centrum dystrybucji nie, czyli tam wszystko paletowe tylko idzie. I teraz podejdźmy sobie na przykład na umyte, no akurat marchewki zacząłem myć i, i no i co? I okazuje się, że jedyny punkt dystrybucji, który przyjmuje, to są, to jest centrum dystrybucji, dlatego je postawiłem, bo po prostu postawiłem jeden skup, postawiłem drugi skup, nie ma. Nie ma, no chyba że tamte są skupy czasowe i może się zmieni. Tak jak tutaj mamy buraki cukrowe, albo duży automat, albo centrum dystrybucji. Ziemniaki wszędzie, buraki też dwa, pasternak też dwa. No, okej, tylko czemu na, w menu budowa mamy wszystko? Nie wiem, czy po prostu może to jest związane z porą roku, albo czymś, no zobaczymy, będę sukcesywnie sprawdzał. <clears throat> Pewnie, żeby to się jeszcze jako tako sprzedawało, gdzieś będę chciał postawić sobie, bo tak to trochę szybko idzie. No, tak szczerze mówiąc, ta produkcja jest troszkę zajmująca, jeśli idzie o to mycie. Moim zdaniem to tak troszkę, no fajnie, bo trzeba coś robić, tylko że no kurczę, sporo naprawdę czasu zajmuje, bo w sumie jak się okaże za chwilę, to ona nie będzie chodziła samoczynnie, tak jak większość fabryk. Bo dlaczego? Dlatego, że pojemność jest, mamy dwie palety praktycznie, które są na końcówce <clears throat> i już ma pełno, więc to nie jest jakiś taki olbrzymi zakup, olbrzymia ilość, a pojemność magazynu też nie jest jakaś wejściowego, no, bo mamy dwa i pół tysiąca, no dwa sześćset, no praktycznie też mamy podejście na dwie palety, czyli wrzucimy dwie palety, dwie palety się zrobią, no okej, może ja za dużymi ilościami operuję. Nie zauważyłem, żebym, hmm, bo tak to może by było dość fajne, faktycznie tak jak są te dwupaletowe z, no to są większe te paleto pojemniki z, no, z kombajnów uciągowych, wyciągowych, może by to po prostu tak było, ale no tam trzeba wsypywać od góry, nie da się, jak zauważyliście, że są taśmociągi użyte.
No bo nie ma jako takiego, no tylko trzeba na ziemię wysypać i taśmociągiem zbierać, bo jak podjedzie się przyczepą, to się nie załaduje. No może łyżką by się dało załadować. No ja to rozwiązałem taśmociągami, no spoko. Yy, może tak być. No jedźmy sprzedać to do, do centrum dystrybucji. szesnaście tysięcy marchewek. No wydaje mi się, że cena jest całkiem przyzwoita. No fakt też, że nie ma konkurencji cenowej, no i tu musiałem właśnie... Yy, a tak naprawdę też kupiłem tutaj jedno pole, nie przyznaję, przyznaję się teraz. Głównie po to, żeby na części właśnie nie, żeby nie zabierać żadnego pola. O, tu jeszcze będę musiał coś porobić z tymi drzewami. O, a ten oczywiście, ach, ci kierowcy osobówek to jeżdżą tutaj jak nie powiem kto. No tu będę musiał jeszcze jakoś zrobić, bo przecież żeby tu można było podjeżdżać, bo to tu jest punkt skupu normalny z centrum dystrybucyjnego. <clears throat> Z drugiej strony, gdzie jest ten duży, to jest, jak to ktoś ładnie opisywał tam, gdzie można się bawić yy, paletą i potem wózkiem przywozić, rozkładać towar. Nie wiem, czy to, to, to drzewo rośnie. Zresztą to jest dla mnie kolejny błąd gry, że jeżeli stawiam coś, no to nie ma opcji na przykład, żeby automatycznie wyrównało teren, wyczyściło, czy tak jak teraz, no postawione tam jakieś te drzewka, które nie były drzewkami, no bo można było postawić, no ale ono nie znikło, tylko wystaje kawałek, no. No można było to już poprawiać, zwłaszcza że podobno w dziewię-, akurat nie grałem w dziewiętnastkę, ale w dziewiętnastce podobno właśnie takich problemów nie było, czyli a tu naprawdę te budynki czasem dziwnie się stawia. No zaraz zobaczymy, jak sprzeda nam marchewki. siedem tysięcy za... Nie wiem, czy to jest dużo, czy mało.
Nie wiem, jak te ceny są. Wydawało mi się, że czterysta siedemdziesiąt sześć, a, a ile kosztuje normalny? A, marchewka na dole będzie. A ile kosztuje normalna marchewka? O, o i bęben myjący niby może skupować. No tak, to jest też, jest postawiony przeze mnie, jest mój i może skupować. Tak samo wytwórnia zupy, no okej, była trzysta, no prawie pięćdziesiąt procent, czyli teoretycznie powinno się to dość mocno opłacać. Jeszcze zaraz zobaczmy, jak jest z wahaniami cena, cenowymi, czyli w okolicach stycznia mamy sześćset, no teraz mamy czterysta, no tak jak mamy, jak to zwykle, czyli tak naprawdę pasowałoby pewnie jeszcze kupić y, magazyn palet, bo tam dużo jest nieprzechow-, nie da się przechowywać. Zaraz zobaczymy, czy da się to zrobić tak jak z chipsami i z zupką. Troszkę zautomatyzowałem sobie, że tak powiem, skup, czyli że postawimy sobie, o, tego zjedźmy tutaj, większy, czyli nie tą małą przyczepkę, tylko ten z autoloadem właśnie tutaj na hakowca naszego. No i zobaczymy, czy jak postawimy to, no, to będzie wrzucał, bo wtedy trochę dłu-, dłużej będzie pracować bez ingerencji człowieka, ponieważ no większy, większy, większa pojemność magazynu. No, nie wiem, czy tu to dobrze, że chociaż woda tu jest za darmo, bo są naprawdę tyle dojazdów do... O, chyba będę musiał tym Steyrem odjechać tą beczką. O, właśnie. Oczywiście, żeby to działało, to musiałem wyłączyć automatyczne załączanie, bo e, no, na konsoli tak to działa. Nie wiem jak na P C, ale yy, A, czy tam nie wyłączyłem silnika, tak? Czy trzeba teraz pamiętać, żeby wyłączać silnik, bo jak nie, to nam paliwo będzie zżerało. Ale o co mi, o co mi chodzi? Że nie ma czegoś takiego, tak jak ten bęben sam pracuje, ok, ale taśmociąg nie pracuje. No, dokładnie jak to z taśmociągami? A teraz zobaczmy, przysuńmy bliżej. Czyli taśmociąg pracuje, kiedy jestem w jakiejś tam niewielkiej odległości od niego. A jak jestem gdzieś daleko, to już nie pracuje. No i zacznie się robić problem, no bo ta praca, no teoretycznie dla mnie to powinno być tak, że no, mam tą maszynę, która jest, no i ona się ładuje. I sama sobie działa. Natomiast tutaj no praktycznie muszę cały czas stać koło niej. O, fajnie ładuje na palety, czyli a, o, już tu są dwie palety się pojawiły. I możemy sobie autem odjechać. No, trochę dłużej będzie pracował. Natomiast muszę Wam się pochwalić taką zupełnie inną rzeczą. O, jak mamy tutaj, no, marchew już pracuje dalej. I teraz, żeby się dosypywało, no to jak widzicie, stoi. A jak wejdę na taśmociąg, no to ruszy, no bo go włączę. Jak go nie ma na taśmociągu, to on będzie sobie stał. Teoretycznie jak jestem gdzieś blisko, to, no to on jeszcze działa tak włączony. Yy, wiem, że na P C były jakieś mody, które pozwalały, żeby pracowało to wszędzie. Natomiast na konsoli czegoś takiego nie ma. Przynajmniej nie słyszałem, żeby było. I tu mamy właśnie mały problem.
Może to jest to, że ja mam zbyt duże wymagania, za dużo bym chciał może, może chciałbym co innego, żeby to działało. No, ale jak widzicie, już się zatrzymało. Nie wiem, czy to dlatego, że jest pełne, czy dlatego, że ja nie, że mnie tam nie ma. Pomimo włączania silnika, tu jeszcze jak się ręcznie włącza silnik, to jak się jest gdzieś tam, o, teraz widać, że coś tam się sypie. No chyba, że to jest kwestia tego, że no, mamy pełny magazyn i, i tyle. No, no trzeba by ewentualnie zastanowić się, co ile. No, my te marchewki tu mamy no, cztery tysiące e, wejściowo. Widzę, że mamy przyjęte dwadzieścia procent na stratę. No, ewentualnie po prostu trzeba raz na jakiś czas podchodzić i żeby załadowało, czyli nie da się tak jak z każdym jednym punktem produkcyjnym zrobić, że ładuje się towar i po prostu on sobie jest i sobie pracuje. Nie. Tu wymaga pracy naszej cały czas. Ach. No ciężko powiedzieć mi, czy to jest dobre, czy to jest złe, bo myślę, że różni, różne osoby różnych rzeczy oczekują od gry. I tak jak ja mówię, no owszem, jest to symulator, ale pewne rzeczy są uproszczone i to nie jest symulator fabryki, tylko to jest symulator yy, rolnictwa, tak? Czyli okej, robimy zasiewy i tak, do wszystkich rzeczy typu zasiewy, yy, no z wyjątkiem yy, możemy zatrudnić pracownika, który będzie robił za nas, czyli tak naprawdę my tylko tym możemy zarządzać. Nie może, jedynie wyjątek jest przy, jak one się nazywają, przy sadach, jak to ładnie mówią, czyli gajach oliwnych i winnicach, bo trzeba to ręcznie robić wszystko. Rozumiem, że być może po prostu no, w dwudziestej piątce będzie to zmienione, ponieważ no, wyższe wymagania sprzętowe, być może po prostu nie był w stanie procesor na przykład w P S cztery czy tam w którymś Xboxie tego ogarnąć i w słabszych komputerach, do których się Było i rozumiem to. Natomiast nie rozumiem tego, że wszystkie praktycznie teraz coraz więcej nowych punktów produkcyjnych, przynajmniej tak jak teraz ten Farm Production Pack wrzucony, no te punkty działają, ale no ja tam muszę pracować, że tak powiem, być przy tym. Czyli okej. Okay. Czyli tak naprawdę mamy far-, symulator farmy, czy tam gospodarstwa, jak zwał, tak zwał, i typowe gospodarskie nasze prace może nam robić pracownik, ja tylko mu mówię, co ma robić, natomiast jeżeli chcę zrobić e, coś spoza, to już tam muszę robić to osobiście, czyli co, tu mamy naprawdę symulator e, gospodarstwa, farmy, czy to mamy jakiś symulator produkcji? Nie wiem, w którą stronę to idzie. Zobaczymy, co będzie w dwudziestej piątce, o ile będę miał okazję w ogóle na niej pograć, bo no, no niestety moja konsola tego nie ogarnie. Dobrze, po, pokażmy silniki. Przecież pozapominałem. Mam prawie wszędzie poodpalane. I teraz, no cóż, <clears throat> jak się komuś podobało, to łapka w górę. Jak się nie podobało, no to może łapki w dół nie dajcie, ale jak chcecie, to możecie, bo algorytmy są algorytmami. I do zobaczenia.